Xel'Naga Caverns, Terran kontra Protoss. Zaczynamy w takim razie ten mecz. DieStar żółty Terran. Zaraz jeszcze muszę ustawić kolorki, żeby wszystko było w porządku. Jest już ok. W każdym razie, wracając już do samego meczu. Dawno takich live'ów nie robiłem, z prawdziwą przyjemnością dzisiaj dla Was tutaj pokomentuję. Mamy kilka naprawdę fajnych meczy przed sobą. Cały turniej do finału awansowało czterech graczy. Grają oni tutaj o nagrodę pieniężną i o nagrody rzeczowe ufundowane właśnie przez QPAD. Mamy czterech zawodników w finale, więc ten, który wygra ten pierwszy pojedynek, zmierzy się z wygranym drugiego pojedynku. Natomiast jest to formuła double elimination, podwójna eliminacja, czyli jest jeszcze drabinka przegranych i w momencie, kiedy rozstrzygnie się, kto awansuje do finału wygranych, czyli zwycięzca tego meczu oraz meczu równolegle rozgrywanego już w drugiej części drabinki, będziemy mieli jeszcze finał przegranych i dopiero przegrany tego finału będzie awansował do już ostatecznego finału, który zostanie rozegrany systemem best of five, przy czym ten, który będzie szedł górą, będzie miał od razu przewagę jednego punktu. Póki co mamy DieStara, który standardowo otwiera, przy czym delikatnie, jak gdyby chciał się tutaj zawallować. Chobo, pylon, gate i asymilator. Probka widzimy już tutaj na zwiat, zmierza szybciutko do bazy DieStara, żeby zobaczyć, co ten będzie chciał robić. Mam wrażenie, jakbyśmy mieli tutaj delikatnego laga momentami. Mam nadzieję, że to nie jest coś poważnego i że to wszystko będzie działało ok. DieStar czyżby szykował się? Nie, nie, pieniążki zostały wydane. Orbital Command się buduje, sprawdza tylko, czy nie ma tutaj żadnego pylona. Ta probka cały czas tutaj krąży. Umknęła tutaj gdzieś na bok DieStarowi, który teraz wyrusza dopiero na zwiat. Mamy Cybernetics Core w budowie, cały czas chronobustowane probki, to ważna informacja. No i będziemy czekali niecierpliwie na to, co będzie się działo dalej. Ja może tutaj z boczku ustawię tą zakładkę. Drugi gaz już u Choba się pojawia, SCV-ka DieStara właśnie tutaj dotarła. No, cały czas jakby był lekki lag, nie wiem, o co tutaj chodzi. Muszę po tej pierwszej grze zapytać graczy, w czym problem. Patrzę, tutaj zostało takie jedno małe miejsce w tym Wolinie. Tutaj na pewno będzie postawiona dobudówka za jakiś czas. Jest już factory budowany, drugi gaz. Najprawdopodobniej za sekundkę zobaczymy Starport, więc bardzo standardowe otwarcie, jeżeli chodzi o DieStara. Natomiast Chobo jest pierwszy Stalker, drugi już się buduje, robi się też upgrade do Warp Gate'ów. No i póki co jeszcze nie wiemy dokładnie, co zaplanował ani jeden, ani drugi zawodnik. To, co najlepsze przed nami. Reaktor budowany, czyli możemy się tu spodziewać jakiegoś timing pusha z Marines najprawdopodobniej, ewentualnie są to jakieś przygotowania do zaekspowania ciut szybszego, żeby zwiększyć tutaj wydolność tych baraków. Niemniej jednak drugie też już powoli kończą się budować. Jest Factory, Siege Tank pierwszy jest budowany, Siege Mode na razie jeszcze nie wynajdowany. No, zobaczymy, poczekamy, czy to rzeczywiście będzie jakiś timing push, czy raczej będzie tutaj próba jakiegoś zaekspowania. Zobaczmy tymczasem, pomijając już ten oczywiście małe zamieszanie pod rampą DieStara, co tutaj się dzieje. Jest Stargate, jest drugi gateway dobudowany. Przyoszczędził troszkę na tych gatewayach Chobo, można powiedzieć. Teraz nawet spora nadwyżka, czyżby zapowiadał się Nexus? Nie. Jest już chronobustowany pierwszy Void Ray, dwa gatewaye, które za sekundkę przekształcą się w Warp Gate'y. Probka już wysłana w celu postawienia ofensywnego proxy pylona, który pozwoli warpować jednostki w pobliżu bazy DieStara. Ten bezpieczny na razie, może pozorne to tylko bezpieczeństwo za supply depotami i za tym reaktorem. Cały czas zwiększa się liczba Marines. Drugi reaktor już w tym momencie również gotowy. No, biorąc pod uwagę, że będą za sekundkę tutaj Void Raye, to na pewno ta ilość Marines przyda się DieStarowi. Nie wydaje mi się, żeby on tutaj rzucał jakikolwiek skan. Przepraszam, był skan rzucony, przegapiłem ten moment. Wie doskonale, że Chobo wybudował Stargate i że może się spodziewać jakichś Void Rayów. Mocna produkcja Marines cały czas. <laughs> Dziękujemy. Cały czas pełną parą obydwa baraki produkują czołgi oraz Siege Mode również w produkcji. Trzy czołgi, Siege Mode, no jeszcze dłuższą chwilę. Nie może pozostać w bazie teraz DieStar, bo ten Supply Depot wystawiony. Zobaczcie, jak ładnie sfokusował go tutaj Chobo. Wyciągnął go do czerwonego kolorku, pali się, płonie, musi tutaj przybądź na pomoc SCV-ko. Przybyła, naprawiony już, myślę, pożar ugaszony, gaśnica poszła w ruch. Dwa zeloty teraz tutaj przebiegają. No ciekawe, czy zorientuje się DieStar w samą porę, żeby podnieść tego Tak, doskonale zauważył, że tutaj dwa zeloty próbują wykorzystać moment, kiedy to jego wojsko wyszło z bazy i na pewno przejście zostało otwarte. Z jednej strony fajne zagranie, bardzo sprytne w wykonaniu Protossa, z drugiej strony trzeźwość umysłu Terrana, no i uniknął takich troszkę kłopotliwych momentów, kiedy te dwa zeloty mogły wbiec i troszkę namieszać w jego linii wydobycia. Póki co jest już gotowy Siege Mode, cały czas produkcja Marines trwa, widzimy, że u Choba cały czas pojawiają się Void Rays. Zerknijmy szybko na APM, zerknijmy szybko na armię Terran, no prawie 10 limitów więcej w tym momencie. Protoss niecałe 60, Terran zbliża się do 70 i to wcale nie jest oznaka starości w tym wypadku. Wypatrzony tutaj ten pylon, przez chwilę sfokusowany, Chobo cały czas zaczepia, nie pozwala tutaj chwilkę nawet odetchnąć DieStarowi. Ten jednak nie ma Stimpaka, więc nie ma problemu, który mógłby się pojawić, gdyby za dużo tego Steamu zostało użyte. Póki co coraz większa liczba Marines, 26 jest w tym momencie, no i zmierza coraz bliżej tutaj w stronę bazy Protossa. Czołgi już rozłożone sprytnie, naładowane tymczasem Void Raye na tych zniszczalnych skałkach. No i mamy pierwszy większy pojedynek. Giną Siege Tanki, przepraszam, giną Stalkery od ognia Siege Tanków, wyciągnięte praktycznie wszystkie zostały w tym momencie poranione również. Zobaczcie, jak mocno Void Raye obydwa w tym momencie padają. Chobo jeszcze wybrał ten moment, żeby postawić Nexusa. On już dłuższą chwilę musi się tutaj budować. No i to chyba ta przerwa jedna czy półtorej kolejki produkcji z Warpgate'ów może go kosztować już grę. I to dość szybko, bo mamy 10. minutę zaledwie i te trzy Siege Tanki w tym momencie zajmują miejsce na dole rampy. Widzimy DieStara, który ekspuje w tym momencie, cofnięty Nexus oczywiście, Marines pukają do bram, już wbici na rampę, wizja na high ground jest, czołgi z dołu mogą tutaj szarżować, nie ma Robotic Facility, zobaczcie, że dopiero czwarty Warpgate dostawiany w tym momencie przez Choba, no i 1-0 w takim razie będzie prowadził DieStar z Chobem. Zobaczymy, jaka druga gra w takim razie. Zapiszemy sobie tutaj ten replay.